Dzień dobry. Dziś ponownie porozmawiamy sobie o zakupie działki. Większość z naszych klientów, kupując działkę, daje się ponieść radości. W końcu jest to pierwszy etap budowy wymarzonego domu. Pojawiają się plany, marzenia, co wybudujemy, jak będzie wyglądało, myślimy o budżecie, ale bardzo często zapominamy o tym, że mogą czekać na nas pułapki. I o nich dzisiaj ponownie sobie porozmawiamy. Zapraszam. Do nagrania tego odcinka skłoniła mnie ostatnio rozmowa z jedną z naszych klientek, która planuje zakup działki. Szczęśliwie trafiła do nas na samym początku, tuż po wyboru oferty z jednego z portali internetowych i obejrzeniu tejże działki. Jako że razem pracujemy i dzisiaj stoi za kamerą, mogę powiedzieć, że miała bardzo prosty kontakt, żeby do nas się zgłosić. Zaczęliśmy od rozmowy, co może pójść nie tak. Pierwsze, co należy sprawdzić. Klasa gruntu. Otóż, co ciekawe, ta działka posiadała klasę L S R. Bardzo rzadko spotykaną, czyli grunty rolne, na których jest las. Szczęśliwie taka klasa pozwala nam na wybudowanie budynku w tymże miejscu. Następny problem, który pojawił się na tej działce, to szerokość dojazdu. Otóż tylko cztery metry. Może to być problem w przyszłości, dlatego doradziłem zakup najpierw poprzez umowę przedwstępną i uzyskanie warunków zabudowy. Kolejne problemy, które mogą się trafić na takiej działce, to na przykład odległość do sieci, do wody, do prądu. O ile odległość do sieci wody nie jest aż tak dużym problemem, w najgorszym przypadku będzie trzeba wybudować odcinek sieci. Na szczęście nie są to aż tak duże koszty. Niemniej budowa przyłącza prądu, jeżeli odległość do sieci jest większa niż dwieście pięćdziesiąt metrów, zaczyna nastręczać problemów. Należy pamiętać, że jeżeli nasza działka jest ponad dwieście pięćdziesiąt metrów od sieci energetycznej, pojawiają się znaczne koszty. I tutaj dla przykładu, jeżeli nasza działka zlokalizowana jest pięćset metrów od sieci, to zapłacimy za budowę do dwustu pięćdziesięciu metrów tejże sieci tak zwanym ryczałtem, czyli ilość kilowatów razy cena, która dzisiaj wynosi około siedemdziesiąt pięć złotych. To oznacza, że za przyłącze około szesnastu kilowatów, taki standard w naszym rejonie, ten koszt będzie wynosił około tysiąca złotych. Natomiast za każdy kolejny metr inwestor będzie zobowiązany do zapłacenia ryczałtowej stawki, która mniej więcej wynosi pięćdziesiąt złotych. Co oznacza, że za dwieście pięćdziesiąt metrów trzeba będzie zapłacić dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Tylko za przyłącze prądu. Należy to bezwzględnie uwzględnić w koszcie działki. Ta działka nie posiadała miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Zatem wystąpimy o decyzję o warunkach zabudowy, do czego trzeba zebrać odpowiednie dokumenty. Dobrze jest je zebrać jeszcze przed zakupem, gdyż możemy zobaczyć, co jest dookoła, czy na przykład przy granicy naszej działki nie występuje las. Las niestety jest o tyle niebezpieczny, że możemy budować na naszej działce, ale w odległości dwunastu metrów od granicy lasu, co znacznie uszczupla wielkość tej działki.
Kolejnym problemem może być zadrzewienie. Jeżeli dookoła naszej działki występuje bardzo dużo lasu, to działka będzie piękna. Natomiast bardzo często musimy zapomnieć o fotowoltaice, co będzie miało wpływ na koszty użytkowania. Zawsze warto to rozważyć. Kupując działkę, warto także rozejrzeć się, co jest dookoła. Jeżeli budujemy w terenie, gdzie występuje jakiś zakład produkcyjny, jakaś duża zabudowa inwentarska, zawsze musimy się liczyć z niebezpieczeństwem, że zostanie ona rozbudowana i podejdzie pod naszą działkę. Zatem sąsiedztwo jest bardzo ważne. Już nie wspominam o takich rzeczach jak komunikacja, szkoła, dostęp do usług publicznych. Wracając jeszcze do kwestii miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Jeżeli takiego planu nie posiadamy i nie jest on wydany na naszą działkę, to będziemy musieli wystąpić o decyzję o warunkach zabudowy. Wiąże się to z ograniczeniami czasowymi. Wykonanie takiej decyzji o warunkach zabudowy zazwyczaj zajmuje około sześciu miesięcy. Należy o tym pamiętać, jeżeli bierzemy pod uwagę nasz budżet oraz termin realizacji naszego budynku. Należy także pamiętać, że nasza działka będzie potrzebowała sąsiedztwo. I w ramach tegoż sąsiedztwa będą podejmowane decyzje urbanistyczne. Co znowuż oznacza, że jeżeli waszym marzeniem jest budynek z dachem płaskim, a w okolicy pięciuset metrów nie będzie takiego budynku, to wybudowanie domu z dachem płaskim ma niewielkie szanse. I ostatnia rzecz, jeżeli jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, warto się z nim zapoznać, gdyż jeżeli waszym marzeniem jest dom parterowy z dachem płaskim, a będzie wpisane w miejscowym planie, że taki budynek nie może zostać wybudowany, gdyż na przykład urbanista wyznaczył wam czerwony dach dwuspadowy, to wasze marzenie może się nie ziścić. Jednym z częstych pytań naszych widzów są także drzewa. Czy drzewo na naszej działce może nam przeszkadzać? Czy jeżeli stoi na centralnym miejscu tejże działki, będzie mogło zostać usunięte? Jeżeli nie mówimy o pomnikach przyrody, to na dobrą sprawę każde drzewo, które rośnie na waszej działce, może zostać usunięte. Oczywiście należy to zrobić na odpowiednie zgłoszenie w własnym urzędzie gminy. Jeśli macie jakieś bardziej szczegółowe pytania albo chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej o zakupie działki, zachęcam do zostawienia pytań w komentarzach bądź bezpośredni kontakt z nami. Na podstawie najciekawszych pytań możemy oczywiście nagrać odcinek. Zachęcam i zapraszam do oglądania. Do zobaczenia.